Cześć, witam was bardzo serdecznie w y, następnym odcinku z gry Specter na Robloxie. Y, postanowiłem nagrać Spectera ze swoim nie, ze swoim głosem, tak? Y, żeby, proszę ściszyć słuchawki, bo na pewno będę krzyczał. To, to jest wręcz wiadome. Więc już przejdźmy do gry. Huh. Mam teraz przerwę od lekcji, więc nagrywam odcinek. A tu widać mój pulpit, to niedobrze. Hmm. Dobra, nieważne, możecie widzieć w sumie mój pasek zadań. Więc mm, grałem z koleżanką ostatnio. Nauczyłem się kilku ważnych spraw. To jest temperatura. To jest to. Idziemy. Aha, nie mam klucza. Yy, oczywiście, yy, przepraszam, że za głosy w tle, ale remontują mi blok. I czasami mogę krzyczeć, więc za to też przepraszam, bo ja jestem taką osobą do horrorów, że zawsze się drę, zawsze krzyczę. Zapalmy światła. Jezu, a to było u mnie. A ja już się wystraszyłem. Salon jest czysty. Zobaczcie w ogóle ten obraz. Jaki ten obraz jest scary. Creepy. O, już zgasły światła. E, fenomenalnie. <laughs> Co? A nie, nie wyłączyły się światła. To dobrze. Do piwnicy nie schodzę. Jezu, co to by... O! Nie, ja nie mogę w tą grę. Nie! Przepraszam, nie chciałem was wystraszyć. Jezu! Nie, koniec, do widzenia.